Dla mnie sam fakt, że, że ktoś miał odwagę tę konferencję zorganizować, jest już sukcesem. Zgromadzenie tylu osób to jest kolejny sukces. E, e, autorytety, które wzięły w niej udział, to jest kolejny sukces. E, I pozostaje mieć nadzieję, że to nie skończy się na konferencji, że, że, że niech ta konferencja będzie może nie pierwszym, bo pewnie już coś się wydarzyło wcześniej, ale takim mocnym głosem w debacie na temat wartości w naszym kraju, bo kakofonia w, ob- w obrębie wartości jest tak niezwykła, że być może czas się trochę temu przyglądnąć i uporządkować. Także myślę, że świetnie, no bardzo dobry pomysł i, i bardzo potrzebne wydarzenie. No to nie jest łatwa odpowiedź na to pytanie, dlatego że mm, z naukowego punktu widzenia mm, dyktatorzy mają swoje wartości i manipulują społeczeństw- społeczeństwami, narodami i pociągają je za sobą. A więc lider, przywódca i bez oceny wartości, no tak, może pociągnąć. Natomiast uznajemy pewne wartości za społecznie szkodliwe albo za niewłaściwe wartości. Wydaje się, że, że w tym miejscu padło tyle propozycji, czy, czy numerycznie wymienialiśmy mnóstwo wartości. Niektóre z tych rzeczy nie są wartościami, są po prostu kompetencją potrzebną do funkcjonowania. E, opracowanie tego, co jest dla nas wartością niepodważalną. E, jak miałem okazję wspomnieć, wartości muszą odzwierciedlać dwie rzeczy, przynajmniej dwie rzeczy. To, co jest tutaj i teraz, ale także nasze dziedzictwo. Dlatego, że w ten sposób pielęgnujemy naszą tożsamość. I gdy powstała grupa robocza, powstała jakaś inicjatywa, coś, co sprawiłoby, że zajęlibyśmy się wartościami i próbą ich poszeregowania, sądzę, że byłoby niezwykłym sukcesem.